Cześć wszystkim, ja się nazywam Jacek Honkisz, a to jest Hawkeye, czyli cotygodniowe podsumowanie tego, co działo się w tenisie w ubiegłym tygodniu. Jak wspominałem w zeszłym tygodniu, został nam Davis Cup, zostały nam rozgrywki narodowościowe, która nacja zakończy ten rok zwyciężając w tych prestiżowych rozgrywkach, chociaż na pewno przez tę intensywność sezonu, przez cały ten nawał wielkich rzeczy, zdecydowanie też Davis Cup, te rozgrywki trochę spadają na znaczeniu, natomiast całe szczęście, że do Malagi przyjechali najlepsi tenisiści wraz z Novakiem Djokoviciem, z Jannikiem Sinnerem, z chociażby właśnie Alexem de Minaurem z Australii. I tam kapitalne widowisko z trochę przedwczesnym jednak finałem, bo Serbia-Włochy to był ten mecz, który pewnie wszyscy chcieliby oglądać jako finał. Kolejny mecz Sinnera z Djokoviciem, tym razem to Sinner bierze rewanż i pokonuje w nieprawdopodobnych okolicznościach Novaka Djokovicia, a później już zdecydowanie, pewnie solidne zwycięstwo właśnie Włochów nad reprezentacją Australii w finale, więc o całych rozgrywkach, o całym Davis Cupie, w tym Hawkeye. Ale zanim zacznę, to pragnę tylko przypomnieć, że sponsorem tego serwisu jest Bookmacher forBET. Z kodem TBD macie szansę na fantastyczne bonusy, także serdecznie zachęcam do skorzystania. Link jest w opisie tego filmu. No ale przechodząc właśnie do Malagi, do rozgrywek na południu Hiszpanii, gdzie w zasadzie od samego początku bardzo zacięte pojedynki. Od samego początku, bo już na etapie ćwierćfinałów 3 z 4 meczów to były mecze na pełnym dystansie, gdzie o wszystkim decydował debel. Jedynie Serbia, Wielka Brytania, tak się nie stało, ale to też pokłosie tego wycofania Andy'ego Murraya. Pewnie gdyby Cameron Norrie grał z Kecmanoviciem, mogłoby to być podobnie. Natomiast już w ćwierćfinale niemała niespodzianka, Finowie pokonują Kanadyjczyków i Finowie nie grali z Ruusuvuorim, i Kanadyjczycy nie grali z Felixem Augerem-Aliassime. Natomiast koniec końców Virtanen pokonuje Diallo, bodajże wychodził w reprezentacji Kanady, a w deblu no to jednak Heliövaara to też taki zdecydowanie lepszy deblista niż w zasadzie ktokolwiek z reprezentacji Kanady. Natomiast tak jak mówię, tam nie było Felixa Auger-Aliassime, a on mógłby grać w zasadzie i w deblu, i w singlu. I pewnie zrobiłby niemałą różnicę. Natomiast to Finowie awansowali do półfinału, ale w tym półfinale polegli po dwóch singlowych starciach, bez jakiejś wielkiej historii tam po prostu lepsi byli Australijczycy. Natomiast później, dzień później, w fantastycznym stylu Włochy Serbia, tam też mecz Musettiego, mecz Musettiego z Kecmanowiczem. Musetti wyszedł, a nie Matteo Arnaldi. Wydaje się, że Musetti lepiej sobie radzi z jednej strony, ale z drugiej strony trzeba też wziąć pod uwagę ten fakt, że Musetti nie wygrał meczu od bodajże września, tak? Od tego końca września meczu w Pekinie z Chaczanowem, później nadeszła porażka z Alcarazem i od tego czasu same porażki do końca sezonu. No i nie inaczej było też tym razem, bo wszystko zaczęło się od tego wygranego, co prawda, seta. Wydawało się, że wyszarpał po tiebreaku seta Kecmanowiczowi, a w dwóch kolejnych setach jakby nie tylko role się odwróciły, ale zupełnie przeważył Serb, wygrał i pod presją grał Jannik Sinner. Pod niemałą zresztą presją, bo wiedział, że jeżeli przegra ten mecz, to już debel go nie uratuje. Nawet jeżeli w deblu Sonego byliby no, pewnie trochę faworytami. Natomiast tak się nie no to wiadomo, nie mógł na to liczyć. I tutaj 2-6, 6-2 po dwóch setach 1-1. Trzecia partia i trzy piłki meczowe dla Novaka Djokovicia. Coś niebywałego. Wydaje się, że ten mecz za chwilę się skończy i to zresztą w taki sposób, jaki przyzwyczaił nas jednak te mecze Djokovicia z Sinnerem. Tak jak zresztą mówiłem w zeszłym tygodniu. Przyszedł taki trudny moment, bo Sinner serwował po prostu po pozostanie w meczu. Najgorszy moment do serwowania, a tam 0,40 i trzy piłki na awans do finału dla Novaka Djokovicia. To są sytuacje, w których zwykle Nole nie marnuje, to też są sytuacje, w których zazwyczaj Sinner nie potrafi uciec. A tutaj obronił trzy piłki meczowe, a potem przełamał Novaka Djokovicia i wygrał tego seta, a zarazem ten mecz 7-5 i wszystko rozgrywało się w meczu deblowym, gdzie znowu po krótkiej przerwie Djokovic z Sinnerem wyszli na kort, bo oni musieli rozstrzygać to też w połowie na własnych barkach, ale tak jak mówiłem, ten debel Sonego Sinner jest nieco lepszy właśnie deblowo i wygrali to spotkanie, wygrali to, awansowali do finału, no ale wiadomo, że punktem centralnym, najważniejszym, no to był ten mecz Sinnera z Djokoviciem, a w zasadzie ten moment piłek meczowych, odwrócenia losów tego spotkania. W nieprawdopodobny sposób, naprawdę kapitalnie zagrał Jannik Sinner, kapitalnie w ważnym momencie i wziął rewanż. Też wiadomo, było dużo o tym, jak nie potrafił sobie poradzić z presją w finale, jak świetnie radził sobie do finału ATP Finals, a w końcowym momencie, w najważniejszym momencie ta głowa nie dojechała, mówiąc kolokwialnie, a tutaj pokazał, że jest mocny, że nawet te trudne doświadczenia zeszłego tygodnia, bo oczywiście to był fantastyczny turniej dla Jannika Sinnera i tego też się nie można podważać, natomiast z drugiej strony trzeba o tym pamiętać, że no to jest jednak młody chłopak, który z Djokoviciem no, generalnie sobie nie radzi, generalnie miewa problemy, to mało powiedziane, bo to zwycięstwo to była przerwana passa wielu meczów, w których w zasadzie nie miał szans z Novakiem Djokoviciem, a już parę razy było mówione, że to jest ten mecz, w którym Sinner powalczy, w którym być może właśnie Djokovicia w jakiś sposób pokona. Tak się nie działo. Tutaj pokaz, udowodnienie, że jest w stanie w ATP Finals go pokonać w ważnym meczu, a koniec końców w najważniejszym meczu nie tylko przegrywa, ale właśnie zostaje tak trochę, tak jakby trochę obok niego ten mecz przechodzi. No i tydzień później, niespełna tydzień później, a w zasadzie tak, no niespełna tydzień później, kolejny taki mecz, kolejny ważny mecz, bo Sinner z nożem na gardle wiedział, że ten mecz musi wygrać i jest w stanie odwrócić z takiej trudnej sytuacji, odwrócić losy meczu. To jest też dowód na to, że to jest chłopak, a w zasadzie mężczyzna już z potencjałem nie na tenisistę jednego z wielu wielkich, ale na właśnie tak jak zresztą Carlos Alcaraz o nim powiedział, że widzi w nim jedynkę w 2024 i wydaje mi się, że to też takie rzeczy pokazują, że jest na tyle mocny, że nawet jeżeli przyjdzie jakiś trudny mecz, że jeszcze może za wcześnie, że jeszcze gdzieś nie dojeżdża, to on od razu potrafi z tygodnia na tydzień wrócić i ta porażka go w jakiś sposób nie załamuje i potrafi grać w najlepszy dla siebie sposób, więc to jest, wydaje mi się, taki najważniejszy wniosek całego tego tygodnia, całych tych rozgrywek. Najważniejszy mecz oczywiście i taki punkt zwrotny, a w całym meczu 4 punkty więcej wygrał Djokovic. W całym meczu bliżej przecież był przez cały czas Novak Djokovic. Ale co z tego, skoro koniec końców Jannik Sinner potrafi w taki sposób, no trochę zrobił Djokoviciowi Djokovicia, to raczej w stylu Serba takie zagranie, takie może trochę przejście obok meczu, wydaje się, że to jest ten moment, gdzie Djokovic jest pokonany, a koniec końców on zawsze wygrywa. I to raczej taki zadał, w zasadzie poszedł naprzeciw wszystkim tym trudnym doświadczeniom z ich wcześniejszych starć, ale w zasadzie naprzeciw tego całego scenariusza, który Djokovic pisze przez całą karierę, a zwłaszcza przez te ostatnie lata. I wiadomo, tak jak mówiłem, generalnie Davis Cup nie jest aż tak prestiżowym meczem, żeby porównywać go do finału Wielkiego Szlema chociażby, natomiast jednak ten ciężar gatunkowy jest niemały. To spotkanie między nimi zawsze ten ciężar tworzy i Sinner awansuje do finału, gdzie gra z Alexem de Minaurem i on już grał w odwrotnej pozycji, bo jako drugi Jannik Sinner wiedział, że tę rywalizację może zakończyć, ale wiedział też, że porażka to jednak będzie wpuszczenie deblistów australijskich na kort, a to też może się okazać zabójcze dla Włochów, więc po pierwsze oczywiście wielkie brawa dla Matteo Arnaldiego, który postawił się w świetny sposób Popyrinowi, wygrał z nim, pokonał Australijczyka w świetnym stylu i w trzech setach, więc tam był ten moment dramaturgii, moment jakiegoś decydującej partii. Natomiast De Minaur i Sinner to jest taka rywalizacja, która jest zdecydowanie podporządkowana Włochowi. Ich head to head to jest 6-0 dla Włocha. Ten jeden mecz z tego roku, gdzie w zasadzie De Minaur wygrał walkowerem, nie wyszedł nawet na to spotkanie Sinner, więc trudno tu cokolwiek wyliczać przez te 6 meczów. Tylko jeden set wygrany przez Alexa de Minaura, pokonanie w finale w Toronto, pokonanie w finale w Next Gen Finals, pokonanie też na Wielkim Szlemie i to chyba w Australii nawet wtedy, więc na ziemi de Minaura, więc zdecydowanie de Minaur nie będzie dobrze wspominał Jannika Sinnera, przynajmniej na ten moment i niewiele się zmienia, bo nie tylko wygrał 2-0, ale wygrał 6-3, 6-0 i być może faktycznie, jeżeli patrzymy na to, jak wyglądały te gemy, jak to wszystko wyglądało na korcie, tam te dysproporcje nie były aż tak drastyczne, jak podaje wynik. Natomiast w tym kluczowym momencie zawsze Sinner był krok przed Alexem de Minaurem, postawił kropkę nad i, zagrał po prostu bardzo, bardzo dobry mecz i sięgnął po tytuł dla Włochów, zupełnie zasłużony. Włosi też tenisowa nacja, w zasadzie co roku wypuszczają jakichś kolejnych nowych, młodych Włochów, którzy może nie będą pierwsi na świecie, nie będą w pierwszej dziesiątce, ale być może ich sufitem będzie wejście do pierwszej setki i zawsze też te challengery często rozgrywane we Włoszech, te turnieje niższej rangi produkują właśnie takich zawodników, którzy odgrywają drugo-, trzecioplanowo często postaci, role, ale to są postaci ważne, to są postaci, których na przykład u nas w Polsce brakuje i zdecydowanie to jest taka nobilitacja, taka nagroda za całość tego szkolenia, za całość tego projektu, jaki Włosi tworzą i zdecydowanie no mają po prostu świetną tenisową przyszłość. Zobaczymy, jak będzie to wyglądało za parę lat, bo tak jak wcześniej wspomniałem, taki Lorenzo Musetti też to przecież jest talent na miarę top 10, ale on teraz też zmaga się trochę z trudniejszym momentem sezonu, ale on też już ma takie wzloty, upadki i raczej trzeba to sobie kalkulować, że są takie momenty w sezonie, gdzie gra lepiej, są takie momenty, gdzie gra po prostu słabiej. Matteo Arnaldi to też zawodnik z pierwszej pięćdziesiątki, Lorenzo Sonego różnie też zdarza się Włochowi. Matteo Berrettini oczywiście, jeżeli wróci po kontuzji do tej swojej poprzedniej dyspozycji, to też jest przecież człowiek na miarę pierwszej piętnastki, pierwszej dziesiątki rankingu. Pierwszej dziesiątki to myślę, że sporo, natomiast ta pierwsza piętnastka, dwudziestka jest spokojnie w zasięgu Matteo Berrettiniego i oczywiście tym wszystkim zwieńczony Jannik Sinner, więc jest naprawdę sporo obiecujących, ale też takich zawodników, którzy po prostu w tym turze regularnie są i to jest taka, tak jak wcześniej wspomniałem, nobilitacja za to wszystko, za całą tę pracę, którą Włosi wykonują. Tak kończy się Davis Cup. Jeszcze mamy jeden tydzień Next Gen Finals, to mi uciekło w zeszłym tygodniu, ale jeszcze będzie jeden odcinek, ten właśnie Next Gen Finals bez Bena Sheltona, bez Jannika Sinnera i bez Carlosa Alcaraza. Natomiast kilka ciekawych postaci tam jest. Nie jest to aż tak prestiżowy turniej oczywiście, natomiast ciekawie będzie obserwować tych młodych. Tam Arthur Fils, grający kapitalny sezon, jest zdecydowanie faworytem, ale jak będzie, to się okaże, zobaczymy za tydzień. Natomiast jeżeli chodzi o ten tydzień, to ja Wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego materiału i do usłyszenia już wkrótce. Cześć!